No i witajcie. Można powiedzieć na finiszu tej podróży. Właśnie wyjeżdżam z kempingu. Pierwszy przystanek apteka. Zatoki doskwierają jeszcze mocniej niż wcześniej. Ciężka noc była przez to. Więc jadę po jakiś ibuprom zatoki i krople do nosa, aby jednak ta 8-godzinna podróż troszkę w milszych warunkach przeszła. Ale po aptece jeszcze zahaczymy o taką drogę z serpentynkami na pożegnanie, a potem już SK-ami głównie będę wracał do domu. W tej chwili zależy mi już akurat jak nos zawalony, no to niekoniecznie człowiek ma ochotę na dłuższą jazdę, po prostu zależy mi na tym, aby jak najszybciej być w domu, więc tak to wygląda. Tak byle jak zaparkowany, ale na szybko. Którędy się wchodzi pewnie od tyłu. Mam nadzieję, że mi pomoże. Udało się. Zestaw małego podróżnika kupiony. Ibuprom Zatoki Max. Jakiś Otrivin Max. Miejmy nadzieję, że pomoże. Dobra, apteka. Rozpocznij. Aptekę już mamy, więc lecimy sobie dalej. No to ruszamy. 16 minut do serpentynek, a potem wyskoczymy już na eski i taką prostą drogą eskami bezpośrednio do domu, do Białegostoku.
Kochani, zbliżamy się do serpentyn. Asfalt bardzo dobry. Motorzyści są, dobrze się zapowiada. No i dobra, zobaczmy, co my tu mamy. O, ta to była też ładna.
Za 600 metrów dotrzesz do miejsca docelowego.
Dobrze, ja już jestem.
Jesteś na miejscu.
Nie, już nie.
Kieruj się na północny zachód.
Dobrze. O! I obdarty podnóżek. Udało się. Ale piękne serpentynki, no. Robią robotę. No, powiem wam, że to najlepsze. <laughs> Teraz ta część Bieszczad. O, tu koniecznie musicie przyjechać. Serpentyny. Dam też wam mapkę. O, piękny asfalt. Piękne zakręty. O, polecam. Następnym razem chyba jak przyjadę w Bieszczady, to specjalnie tutaj. I z 5 razy tą traskę trzasnę, jak nie lepiej. Turururu, to zrobimy wolniej, bo tam jedzie auto, więc nie wiadomo, czego się spodziewać.
A, znów obrysowane. Słuchajcie, później wam też pokażę zdjęcie z powietrza, jak te serpentyny wyglądają, bo z tego co widziałem, to one naprawdę są piękne. Nie chcę się już dronem zatrzymywać, raczej się śpieszę trochę do domu. No ale jakieś zdjęcia z Google'a wam pokażę. No, śliczne są. No i to są jedyne tak naprawdę serpentyny, które tu znalazłem, które mają dobry asfalt. Naprawdę, były albo rozwalony asfalt, albo syfu pełno na drodze, a tu było pięknie. Także powiem wam takie bardzo, bardzo, bardzo miłe pożegnanie z Bieszczadami. <coughs> Minęliśmy już Lublin, skręciłem w S17 na Warszawę. No ale teraz po 3,5 godziny drogi praktycznie cały czas w siodle. Pora zatankować, no i chwila przerwy. Pomyślałem, że powiem wam jeszcze w ogóle jakie warunki są. Zobaczcie, piękna jest pogoda, to wiecie, ale zwróćcie uwagę na to, 31,1 stopnia, no 31 zaskoczyło i znów 1. No 30 stopni na plusie spokojnie jest. Wcześniej mijałem ekrany, to temperatura się zgadzała z tym, co mi tu pokazywało. Temperatura asfaltu, co na ekranach pokazują, to jest ponad 40 stopni, więc uwierzcie mi, jest cieplutko. Ja się cieszę, że zawsze jak jadę gdzieś kawałek dalej od domu, to zabieram ze sobą dwie kurtki. Jedna to jest Shima Hero 2 2.0.
No i ją używam raczej, jak jest chłodniej. A jak jest już taki upał, około 30 stopni, no to zakładam kurtkę Rebel Horna. Gdzieś wam podam informację, co to za kurtka jest, bo nie pamiętam jej nazwy. Ale docelowo jest to kurtka wykonana w całości, a właściwie w większości z meszu, więc no, różnica jest dość duża. Aplikacja, którą często używam gdzieś jak się poruszam, Pogoda i Radar, jest bardzo fajna, bo pokazuje radar pogodowy w tej chwili i jak widzę, że się za mną zachmurzyło, w lusterku widzę, że jest dużo ciemniej. No i co? I Warszawa ma burzę. Nie wiem, czy będzie cokolwiek widać. Burza i deszcz, więc dzięki Google, że <laughs> zrobiłeś mi taki objazd. Bo tak naprawdę dzięki temu, z tego co widzę, to unikam naprawdę takiej dużej ulewy, ale jeszcze na trasie gdzieś tam mogę się wbić w te deszcze niestety. Coraz bliżej domu, 37 minut do Białegostoku. Nie jadę w deszczu, ale jak widać spod innych autostrad bełkocze, bo przeszedł tędy deszcz, więc no, jak na razie udało mi się. Trochę mokre, trochę spodnie są zmoczone, w sumie mocno, <laughs> ale już nie będę zakładał ciuchów przeciwdeszczowych, chyba żeby się, nie wiem, miało rozpadać jakoś strasznie mocno. Przede mną widzę, że jest jeszcze deszcz. No ale na razie w tej chwili nie mam planów się ubierać. Już jak najszybciej do domu. 36 minut, jeszcze w Białymstoku zatankować, aby wiedzieć, jaki faktycznie był koszt wyjazdu. Z wami się z tym podzielić już później pewnie w domu. Podsumowanie po prostu takie przygotuję. No z tego co widzę tutaj, no to nie powinno być tego deszczu, nie powinienem w niego trafić. No ale się okaże.
No i wjechała jedna kurteczka, bo się obawiam, że centralnie się zaraz właduje w tą chmurę. No a jestem w kurtce meszowej, nie będę już wyciągał z torby tej drugiej kurtki, więc to lepsze zabezpieczenie, tak, bo nie jest zimno aż tak. No ale od deszczu wolałbym się schować. No i witam w Białymstoku. Jak to mówił, moje miasto to Białystok. Jesteśmy. Do centrum nie będziemy się ładować, nie będziemy tam wjeżdżać.
Prace drogowe za 400 metrów.
Do mojego domu akurat głównie jadę sobie obwodnicą miasta, więc całe centrum mogę ominąć. Dodatkowo zajedziemy zaraz na Auchan, zatankować. Także kochani, ja jadę tankować motocykl i żegnam się z wami. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to dzięki wam wielkie. Pozostawcie łapkę w górę, to mnie na pewno zmotywuje do tworzenia kolejnych materiałów. Mam nadzieję, że podobało wam się, że takie treści trafiają do was i gdzieś tam kolejnym motocyklistom w przyszłości może pomogą wybrać jakiś kierunek do pojechania, zainspirują, zmotywują do działania. Pamiętajcie, jest to fajna przygoda. Motocykl to też nie tylko właśnie ściganie się, nie tylko bliskie okolice, a czasami nawet i dalsze,
Wypadek za 800 metrów.
a czasami też i dalsze podróże. Mieć olej w głowie, swój rozum i uważać. Także trzymajcie się cieplutko, lewa w górę, no i do zobaczenia albo na YouTubie, albo gdzieś na trasie. Hej! No i jednak nie mogę się z wami rozstać. Słuchajcie, zrobiłem sobie podsumowanie. Zatankowałem właśnie. No i tak, jeżeli chodzi o paliwo, paliwo wyniosło mnie 456 zł dokładnie. Przejechałem 1392 km. Do tego jedzenie 236 zł. Jeżeli chodzi o to, co jadłem, to gdzieś tam sobie jakąś kawę na stacji, McDonald's z pierwszego dnia. Wodę kupowałem, bułki, chipsy i lokalne piwo. Piwo kosztowało 14 zł, więc to no to zawyżało gdzieś tam koszta. 28 zł za dwa piwa. Dzień drugi, no to też jakiegoś tam batonika sobie kupiłem, miałem jeszcze swoje jedzenie, Huela. Chyba będzie to w filmie, jeśli dobrze pamiętam.
Znacznie też no, zawyżył ten obiad, który kupiłem tam przy noclegu, te żeberka, ale one naprawdę były warte swojej ceny, były pyszne. No bo ten obiad żeberka plus Pepsi pół litra kosztował mnie 87 zł, same żeberka 72 zł, no ale były pycha. Do tego kupiłem jeszcze sobie też znowu dwa piwka te lokalne, posmakowały mi, ten szczególnie dziki bez, perełka. 4 kupiłem do domu, no ale tego nie będę liczył gdzieś tam w całościowych kosztach, no bo to po prostu gdzieś tam żonie przywiozłem. A dzisiaj hot doga XXL zjadłem. Plus do tego Red Bull na stacji, no to dwie dyszki niecałe i McFlurry. Plus do tego tam śniadanie, to też zjadłem Huela. Także tak wyglądają koszta. Paliwo 456, jedzenie 236, nocleg 120 za dwie noce, razem 812 zł. Tyle kosztowała mnie ta przyjemność. 3 dni w trasie, dwie noce, Bieszczady, Wielka Pętla Bieszczadzka. Oczywiście, wiadomo, wy możecie tak naprawdę jeszcze ograniczyć te koszta. Bo tak, jechałem dłuższą trasą, ale szybszą. Na całej trasie... Czekajcie, pozwólcie, że wyłączę ten interkom już,
Skręć w prawo w zjazd.
żeby nam nie przeszkadzał. A więc tak, wy możecie tak naprawdę te koszta sobie obniżyć i to jeszcze znacząco, tak? Nie jedząc obiadu tam na miejscu. Gdzieś schodzimy z tych kosztów, mając po prostu jedzenie ze sobą. Można nie zajeżdżać, nie kupować jedzenia na stacji, Red Bulli na stacji i tak dalej. No to wtedy koszt jedzenia prawie, że da się zlikwidować do minimum, no nie? Bo większość da się ze sobą zabrać. Więc te 250 zł już mamy mniej. Paliwo, no to paliwo kwestia indywidualna, tak? Ja wracając akurat już tutaj na 5,5 chyba prawie spalanie wskoczyło. No ale jechałem meskami w dużej mierze, więc po prostu tutaj spalanie dużo większe. Z tym trzeba też się liczyć, że jeżeli jedziemy szybciej, no to spalanie będzie większe. Co więcej, pętla bieszczadzka to. Nocleg, no nocleg akurat to jest kwestia stała, jeżeli byście chcieli wybrać ten sam, w którym ja byłem, no nie? A bardzo go polecam. Łazienki czyste, wszystko fajne, więc no fajny, fajny, fajny był ten wyjazd. Ja nie żałuję tych wydanych pieniędzy. Mam nadzieję, że w przyszłości będzie więcej wyjazdów. Zresztą, co tu mam nadzieję, na pewno będzie więcej wyjazdów. Teraz trzeba spiąć budżet na Rumunię. No i w przyszłym miesiącu, czyli w lipcu 2024, uderzamy do Rumunii. <clears throat>